Hej, w nowym odcinku zagrajmy w Ninja Blade, witam was valion. Hmm, cóż, więc uciekajmy z budynku. Od razu radzę włączyć wzrok ninja, ponieważ on spowalnia czas i mamy, no, <laughs> trochę więcej czasu na ucieknięcie z owego budynku. Więc kolejny quick time event. I teraz bardzo efektowne, efektowny zjazd z tego budynku. A przy okazji zabijanie netoperków. Naprawdę świetnie to wygląda. Hmm, przypomina mi się Devil May Cry trzy. No dobra, następna cutscenka. No i oto niespodzianka. Ach, chybiłem, no. Klikłem klawiszem Q. Okej, jeszcze raz. I niespodzianka. Pajączek, jak nie. Netoperki to pajączki. Jeszcze kurde, niech przedmioty się zarażą. <laughs> Będzie gites. Okej, no i nas, nasz miszczunio się pojawia. Okej, no użyj tego. Nie mówcie, że... O. Dobra, użyjemy kotwicy. No i teraz naprawdę, naprawdę Ken pokazał, co umie tym kopniakiem. No i oto krótka prezentacja owej broni. Są to jastrzębie szpony. Od razu polecam upgrade tych broni. Niektórzy mogą mieć problem z upgrade'em, ponieważ mm, klawisze najpierw nie działają. Trzeba przytrzymać e, dość długo strzałkę w prawo i wtedy to się, ten paseczek się rozkręci. Będziemy mogli upgrade'ować swoją broń. Dobra, a tymczasem netoperki. No dobra, rzeź netoperków. To nam te, te mutanty, że tak powiem, dają nam więcej życia, życia niż nam odbierają. Oho, większe netoperki.
Te też radzę pokonywać e, tą, tymi dwoma mieczami. Dużo skakać. Choć ja zabiję ich normalnie. Dobra. Dwa miecze są szybsze niż jeden. Używaj ich przeciwko szybszym stworzeniom. Dobra. Ścigar Archein, Archein. Dobra. W każdym razie bieg po ścianie. I tak naprawdę już zaczyna się nam walka z bossem. Bo on będzie przeszkadzał nas, przeszkadzał nam tymi złotymi kulami, czy tam cokolwiek, czy to jest zapalone, czy tam to jest złote, nie wiem. Okej, quick time event. I atak. Oj. Nie no, z tymi złotymi kulami to trochę przesadziłem, bo to ewidentnie były płomienie. Dobra, atak! Znowu nic. Znowu. Ach. No cóż. Powolutku będziemy już kończyć ten odcinek. Okej. Jeszcze dokończę tego quick time eventa. No i znowu nasz miszczunio rzuca nam tym razem no coś mocniejszego, coś cięższego i coś, coś większego. No to jazda. No, o, robi wrażenie. Okej, to ja już się powolutku będę z wami żegnał. Tylko rozwalę tego przeciwnika. Najlepszy kombos. No to miłego. Narka.